Mamy tu gołąbka Belg 2020 rok, 50 87 101. Jest to oryginalny gołąbek przywieziony przeze mnie z Belgii, Sere Rudi. Ten gołąbek w połączeniu z samiczką, pierwszą lotniczką WG Super Gołą, 2 lata z rzędu dają nam kapitalne gołębie na WG, przychodzą pełne programy lotowe. <clears throat> Mamy dwójkę dzieci zostawionych między innymi właśnie z niego, z tą samiczką pierwszą lotniczką i jednego młodego mamy zostawionego właśnie z samiczką od Tadeusza Gierczaka, wnuczką Luci. Gołąbek jest kapitalnej budowy. Tutaj przy okazji chciałem powiedzieć, że w tym roku mieliśmy 9. gołębia z finału i też tego gołąbka nie mamy, bo ojca sprzedaliśmy. Mamy po prostu dzieci i pełne rodzeństwo tego gołąbka. Także nie są gołąbki sprzedawane po to, że one nic nie wydały, tylko po prostu z braku miejsca zostawiamy sobie dzieci, córki tych gołębi u siebie w gołębniku, żeby zostawić tą krew. Gołąb jest przepięknej budowy. Zapraszam na aukcję.